Cześć kochani, z tej strony Ana, witajcie na kanale Opowieści Losu. Oczywiście dziękuję Wam na wstępie za Wasze lajki, subskrypcje, udostępnienia i wyświetlenia kanału, ale również za Wasze cudowne komentarze, podziękowania i opinie. Witam serdecznie wszystkich nowych widzów, nowych słuchaczy, nowych subskrybentów. Cieszę się, że dołączyłeś do tego kanału. Witam oczywiście ciepło i serdecznie wszystkich stałych widzów, stałych słuchaczy, stałych subskrybentów. Cieszę się, że powracasz. Dzisiaj, kochani, czytanko miesięczne na lipiec. Zobaczymy, co tu dla Was najważniejszego na poszczególne cztery tygodnie, jak i na cały miesiąc. A do tego przekazu zapraszam osoby spod znaku Panny. Zobaczymy, co tu, kochani, dla Was chce się pokazać na poszczególne cztery tygodnie. Jakie ważne informacje macie usłyszeć w tym miesiącu. Poproszę o informację na pierwszy lipiec, na pierwszy tydzień lipca dla zodiakalnej Panny. Ok, dziękuję. Koniec negocjacji w związku z jakąś sytuacją bądź z jakąś osobą. Drugi tydzień lipca dla Panny poproszę. Coś tu się wyjaśnia, tak? Słyszę, będzie wyklarowane w końcu. Jakieś porozumienie. Drugi tydzień lipca poproszę. Trzeci tydzień. Mhm. I czwarty tydzień lipca dla Panny poproszę jeszcze. Dobrze, kochani. I dopowiemy sobie jeszcze w tym czytanku tymi kartami, o co tutaj dokładnie jeszcze może chodzić. W pierwszym tygodniu, tak jak już powiedziałam, kochani, koniec jakiejś negocjacji. Być może coś tutaj się toczyło do jakiegoś dłuższego czasu, być może do trzydziestu sześciu tygodni lub miesięcy tutaj sytuacja jakaś miała miejsce, do której nie można było dojść do porozumienia z kimś. Być może uwalniasz się w tej sytuacji od jakichś chciwych ludzi. W drugim tygodniu, kochani, coś na gruncie uczuć. Być może będzie trzeba coś wyjaśnić przy wspólnej kawie, herbacie, posiłku, przy jednym stole. Prawdopodobnie coś pomiędzy dwoma osobami. Prawdopodobnie dowiecie się jakiejś ukrytej prawdy od kogoś. Może chodzić o jakieś uczucia, o jakieś związki. W trzecim tygodniu, kochani, powraca jakaś podła osoba z, pod-, z toksyczną energią. I jakiś skorpion, kochani, planuje na Was zemstę w czwartym tygodniu. Możliwe, że chodzi o jakieś trudne relacje rodzinne.
Ok. Co tu najważniejszego dla Was, kochani, jeszcze na lipiec? Przypomnę, że energia jest ogólna, także nie będzie rezonować z każdym, także bierzcie tylko to, co do Was pasuje, co z Wami rezonuje, ok? Co najważniejszego w lipcu dla zodiakalnej panny? Co najważniejszego w lipcu dla panny? Mhm. Co w bliskim otoczeniu? Tutaj, kochani, wygasa jakaś pasja w nas, w Was. Co w pracy i finansach? Co w miłości i uczuciach? Co jest przed Tobą ukryte? Wow. I co do Ciebie zmierza? Ukryta jest jakaś zemsta, kochani. Tutaj ta karta poleciała na kartę osoby spod znaku Skorpiona. Wybiła tą zemstę jakby w powietrze, tą kartę zemsty. Także tutaj ktoś o czymś nie mówi. To będzie przed Wami ukryta jakaś zemsta, tak? Przez Skorpiona. Ok, co jest najważniejszego? No tutaj zatracacie jakąś pasję, jakaś pasja z Was, kochani, ulatuje w związku z jakąś sytuacją bądź osobą. Natomiast w bliskim otoczeniu, kochani, balans, równowaga, harmonia. Co tu jeszcze? Być może zakończa się jakaś sytuacja, która wymykała się spod kontroli, być może związana z trygonem ognia, baran, lew i strzelec. Lub może pojawić się ktoś, to znowu coś zakłóci, kochani, żeby Was wybić z rytmu. Ta sytuacja może dotyczyć, kochani, finansów, może być związana z trygonem ziemi, byk, panna, koziorożec. Lub y, ktoś zakańcza jakąś sytuację, nad którą traciliście kontrolę i proponuje Wam jakieś inne rozwiązanie, na przykład na jakieś dodatkowe dochody pochodzące z natury, dodatkowe źródło zarobkowania. Okej. Możecie otrzymać, kochani, informację o odejściu kogoś na drugi świat. Yy, Kogoś z trygonu ognia, baran, lew, strzelec, ale nie musi być. Być może ta sytuacja wybija Was z jakiejś dodatkowej, z jakiegoś dodatkowego źródła dochodu. Być może mieliście jakąś propozycję, której nie przyjęliście, ale to i tak pokazuje się, kochani, w bliskim otoczeniu harmonia i balans, tak? Ukojeniem może być dla Was, kochani, osoba z trygonu ziemi, czyli byk, panna i koziorożec. Czyli albo Wy dla siebie same, sami, drogie panny, Odczuwam tutaj, kochani, energię ulgi. Nie wiem dlaczego, ale no, taką tutaj energię odczułam. Być może to była jakaś toksyczna sytuacja, być może to była jakaś sytuacja z osobą, która robiła wszystko, aby was wybić jakby z samokontroli, z jakiejś kontroli nad swoimi finansami. Być może ktoś coś od Was ciągle żądał, chciał więcej, więcej i więcej. Lub po prostu ta sytuacja się zakończa, tak? No i tyle. Okej, mm, praca i finanse. No właśnie, dużo strachu, dużo obaw, dużo lęku. Słyszę słowo niestabilność. Być może związa- związana z, jakimś oso- z jakąś osobą, która powraca z zagranicy lub która yy, ma korzenie obcokrajowca, tak? Jest obcokrajowcem. To może być mężczyzna dobrze urodzony, kochani. Być może ten mężczyzna będzie miał do zakomunikowania coś jakimś trzem osobom, dwóm kobietom i mężczyźnie. To jest postać bardzo towarzyska, ale też niezdecydowana. No i ponownie, kochani. Postać mundurowa. I ponownie, kochani, byk, panna i koziorożec, czyli wasza energia. Możliwe, że jest taka sytuacja z mężczyzną mundurowym, to ktoś, kto nosi, nosi mundur, to jest ciemnym blondynem. Słyszę słowo zbroja, jakby ktoś ubierał zbroję ochronną. Może nawet nie chodzi o stricte osobę mundurową, która pełni jakąś funkcję, tak? E, zawodową, służbową, tylko tak jakby ktoś ubierał jakąś zbroję przed ochroną, przed kimś, tak tutaj to odbieram taką energię. Ktoś się musi przed kimś chronić, kochani, pod kątem finansów. Okej, miłość i uczucia. No tutaj jest znowu, kochani, zakończenie. Możliwe, że odejdzie ktoś bliski Wam, tak? Na drugą stronę. Nie lubię o takich rzeczach mówić, ale mówię to, co przekazują, kochani, karty, tak? Lub zakończa się, kochani, jakaś relacja uczuciowa w związku z tym, że ktoś z Waszej relacji wyjeżdża za pracą za granicę po duże pieniądze. No i ponownie, kochani. Wdowiec, starszy mężczyzna. Ktoś, kto być może miał kiedyś problemy w przeszłości z alkoholem.
Tutaj mogą się pojawić, kochani, jakieś sprawy urzędowe do rozwiązania w związku z czyjąś chorobą, z czyimś pobytem w szpitalu. Co jest ukryte? Gniew, złość. W związku z kim lub z czym ta sytuacja, te emocje. Być może, że ktoś traci swoje wysokie stanowisko, być może, że chodzi o osobę z trygonu ziemi, byk, panna i koziorożec, mężczyzna w wieku trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu lat, ale nie musi być. Jeszcze o czymś nie wiesz, drogi lwie, jeśli, jeszcze, jeśli, jeśli oczywiście jesteś mężczyzną, jeśli jesteś kobietą, to może być twój partner, twój mąż. Sytuacja związana z dzieckiem. Lub ktoś traci swoje stanowisko przez swojej, przez swoją, słyszę, lekkomyślność. Ale też pojawia się, kochani, zakończenie kłopotów i wszelkie powodzenie, przynajmniej na gruncie miłości, relacji uczuciowych, tak? Być może ktoś odpuszcza swoje dobrze płatne stanowisko zawodowe na rzecz rodziny, na rzecz relacji uczuciowych, związku, małżeństwa, partnerstwa. Słyszę, ktoś zwalnia tempo w jakiejś sytuacji, tak? Być może ktoś tutaj, być może dowiadujecie się o ciąży swojej partnerki, swojej żony i w związku z tym zwalniacie tempo w pracy, tak? Aby być więcej czasu ze swoją drugą połową, aby ją wspierać, aby jej pomagać. Być może tutaj długo czekaliście na swoje, nie wiem, potomstwo, być może to będzie wasze pierwsze dziecko, coś, co jest waszym spełnieniem marzeń, wielkim szczęściem. Tak tutaj odczuwam właśnie, jakby ktoś odpuszcza pewnego rodzaju, kochani, wielkie możliwości finansowe na rzecz rodziny. Tutaj się może pojawić informacja o ciąży. Być może, że w lipcu się pojawi informacja o ciąży, być może, że siódmego lipca, albo dziewiątego lipca, albo dziesiątego lipca. siódmy, dziewiąty, dziesiąty lipiec mogą być dla Was, kochani, istotne, tak? Ok, co do Ciebie zmierza? Już brak pod, poczucia odrzucenia. Być może to była jakaś sytuacja, kochani, jakaś stagnacja na gruncie jakiejś relacji uczuciowej. No i ponownie, kochani. Idzie do Ciebie jakiś prezent, niespodzianka. I ponownie mamy tę siódemkę. I ponownie, kochani, znak trygonu ziemi, czyli byk, panna, koziorożec. Ale jest też informacja, żeby w tej całej sytuacji, odnośnie jakiejś informacji, być może o czyimś odejściu, nie liczyć na spadek po kimś, tak?
Co jeszcze? Odpuszczacie coś, odpuszczacie jakąś walkę, słyszę, o jakieś duże pieniądze. Idziecie po spełnienie swoich marzeń, po swoje wielkie szczęście. No dobrze, drogie panny. Zobaczymy, co tu jeszcze dla Was coś się bardziej ciekawego nam pokazać. Jakie jeszcze informacje, kochani, dla Was istotne. Tutaj sobie spojrzymy. Ok, co tu jeszcze na miesiąc lipiec dla zodiakalnej panny, kochani? Co tu dla panny na lipiec? Jakie jeszcze informacje? Obfitość. Ale odczuwam to jako obfitość, jako szczęście na gruncie domu rodzinnego, nie jako finanse, tak? Są różne postrzegania, kochani, obfitości. Nie dla każdego jest to materia i finanse. Tutaj jest jakieś ryzyko do podjęcia, wybór, jakiś kierunek, jakiś wewnętrzny kompas się musi Was, kochani, uruchomić. Ale też nie przyjmujecie jakiejś pomocy, odrzucacie jakąś pomoc. Słyszę jakąś propozycję. Być może od jakiejś kobiety. Energia żeńska, kochani. Co tu jeszcze? Byk i skorpion. Tutaj jakiś byk wykaże się swoją praktycznością, być może w pozyskiwaniu środków na swoje utrzymanie, jakąś produktywnością. Ponownie, kochani, energia znaku ziemi, tak? Natomiast dzięki jakiemuś skorpionowi przychodzi do Was oczyszczenie, być może wychodzą na jaw jakieś sekrety. Ktoś tu ma jakąś sekretną moc, kochani. O czym nie wie, być może jeszcze nie zdaje sobie z czegoś sprawy. Bliźnięta. Tutaj przyjdą jakieś informacje, które będą wymagały, kochani, wyjaśnienia. Tutaj jest zalecenie, aby się uwolnić od swoich wahań. Ale też nic nie rób za bardzo w tej sytuacji, po prostu idź po to. Ogranicz też pewnego rodzaju straty. Być może to jest związanego, kochani, z osobą z koziorożca, ale nie musi być. Waga.
Jest tutaj nawołanie, aby zachować piękne relacje partnerskie, aby je pielęgnować. Czyli to, co tutaj mówiłam na początku, tak? Być może będzie to pewnego rodzaju poświęcenie dla Was, być może to wprowadzi pewnego rodzaju zamieszanie w jakąś relację uczuciową. Być może ktoś coś będzie zbyt mocno idealizował. Ale jest to po to, kochani, aby objąć prowadzenie, aby podjąć decyzję z odwagą, aby zacząć coś nowego. Dla kogoś to będzie jakiś nowy początek, tak? Zmień nastawienie. Słuchaj swojej wyższej mocy. Otwórz się na swoją wyższą jaźń. I zrób coś z rozmachem. Energia domu dziewiątego, która mówi o zajrzeniu w głąb swoich podróży umysłowych, tak? Rozszerzenia swoich horyzontów, swoich światopoglądów. Coś, co nie jest, po części jest, ale i nie jest fizyczne, tak? Wyrusz w podróż, która jest dla Ciebie czymś nowym, czymś nieodkrytym, ale też po części jest spełnieniem Twojego wnętrza, wnętrz, Twoich wewnętrznych marzeń, tak? To Cię nauczy czegoś. Być może jakiegoś pozytywnego nadziałania, być może roz, rozwijania swoich dalszych działań w tym kierunku. Co jeszcze? Ponownie, kochani, podpowiedzi umysłu. Głęboka analiza, analiza, co w konsekwencji będzie przydatne do dalszej komunikacji. I energia domu piątego, która mówi o produktywności biologicznej, <laughs> kochani, o dzieciach. No powraca ta energia cały czas, tak? Coś tu jest, kochani, na rzeczy. Dowiecie się o czymś, o jakiejś ciąży swojej partnerki lub swojej własnej oczywiście ciąży też się dowiesz być może. Okej, czy coś jeszcze? Być może ktoś tutaj coś będzie ukrywać w tajemnicy, być może przez to, że długo starałeś lub starałaś się o potomstwo, nie powiesz o tym od razu. Być może przeczekasz jakiś najważniejszy moment, aby czegoś nie zapeszyć. Wiesz, że to musi pozostać w tajemnicy, tak? Ponieważ to jest twoja wewnętrzna wiedza i ona chce pozostać tylko w tobie. Nie chcesz się tym na razie z nikim dzielić, z nikim, nikomu chwalić. To są zmiany, które nadchodzą do ciebie i najpierw ty sam, ty sama musisz sobie to wszystko jakby poukładać, tak?
Jest też energia, kochani, transformacji. Coś tu trzeba koniecznie zrobić, zagłębić się w swoje wnętrze, aby odzyskać siebie. No dobrze, drogie panny, jeżeli czujecie, że jest to wasze lub mogło być wasze, rezonuje to z wami, dajcie proszę znać w komentarzu. Jeśli nie, zostawcie proszę dla kogoś innego. A ja na dzisiaj Wam, kochani, dziękuję. Ściskam serdecznie, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa.